Witam serdecznie na szkoleniu z Excela na poziomie średnio zaawansowanym. Na początku kilka słów wstępu dotyczącego tego, jak to szkolenie będzie wyglądało, na jakich plikach będziemy pracować i czego będziemy się uczyć. Całe szkolenie podzielone jest na takie bloki tematyczne. Tak samo podzielony jest folder z szablonami, w którym są pliki, na których będziemy pracować. Cały folder z szablonami dołączony do tego szkolenia podzielony jest właśnie na takie bloki tematyczne. Funkcje w programie Excel, sortowanie, filtrowanie, praca z wykresami, zarządzanie danymi, formatowanie warunkowe, sumy częściowe, prezentacja danych. To są rzeczy, które będziemy chcieli sobie omówić na tym szkoleniu. Przez większą część kursu będziemy omawiać sobie różne funkcje. W większości folderów jest po kilka plików. Widać, że na przykład w tym folderze funkcje w programie Excel szablony jest kilka plików z właśnie szablonami zadań, które będziemy rozwiązywać. Ja te wszystkie zadania będę pokazywał, jak tworzyć, omawiając jednocześnie poszczególne funkcje i narzędzia Excela, ale zachęcam również do samodzielnej pracy właśnie z tymi zadaniami. Pierwszą rzeczą, jaką omówimy sobie, będą właśnie funkcje w programie Excel i to właśnie na następnej lekcji. Serdecznie zapraszam.